Pirotechnicy sekcji antyterrorystycznej Komendy Wojewódzkiej w Olsztynie pod dowództwem pana Roberta Paszkowskiego. Zapraszamy.
Ja i kolega jesteśmy z zespołu minersko-pirotechnicznego sekcji antyterrorystycznej KWP w Olsztynie. Takich zespołów w całej Polsce jest 10. Naszym zadaniem jest przede wszystkim co? Rozpoznawanie ładunków i urządzeń wybuchowych. Razem z nami też pracują koledzy, którzy są z rozpoznania minersko-pirotechnicznego. Ich zadaniem jest przede wszystkim przeszukanie budynku, tudzież jakiegoś terenu w chwili ujawnienia podejrzanego ładunku czy podejrzanej paczki. Wówczas my przystępujemy do działań. Przyjeżdżając na miejsce, po zlokalizowaniu takiego urządzenia, cały sprzęt rozkładamy. Cały sprzęt rozkładamy i wówczas zaczynamy działać.
Jeszcze chwila.
Tak, jeszcze chwila. No sami widzicie, że nie jest to tak prosto oczywiście. Na działania, tak jak jeździmy na działania, nigdy nie jeździmy tak jak w chwili obecnej, po dwóch czy po trzech, tylko takim minimum, które zawsze stosujemy, to jest 4 bądź 5 osób, z uwagi na to, że sprzęt, którym dysponujemy, żeby przede wszystkim nas ubrać w ten sprzęt, to potrzebujemy parę osób.
To lewa ręka.
Teraz tak.
Ubieranie trochę jest tu żmudne, ale sami zauważyliście, to nie jest zwykły t-shirt i kalesony, tylko ubranie, które nas, pirotechników, w jakiś tam sposób chroni. Kiedyś to było ładnie nazwane ubranie antywybuchowe, gówno prawda, bo sami zauważyliście, że przed wybuchem nas nic nie uchroni. No, fizyki nie jesteśmy w stanie oszukać. To ubranie chroni nas głównie przed odłamkami, które funkcjonują w momencie wybuchu i które odłamki zostają oddane przez urządzenie wybuchowe. Słuchajcie, to jest najważniejsza część ubrania. Pampers. Żeby nam nic nie wypadło po drodze.
O takich zagrożeniach chciałbym powiedzieć, ponieważ tak, zdarza się, że czasami oczywiście gdzieś możecie coś takiego ujawnić. Dlaczego bardzo często nawet na swoich zajęciach, jak prowadzę w szkołach policyjnych, mówię coś takiego. Dopóki ktoś nie nauczy się, nie nabędzie wiedzy, co to jest, no to nie jesteśmy w stanie też określić. No, bardzo często mówimy, no coś, bo tak, ktoś mówi to granat. No owszem, jest to granat, ale jest to zawsze to, co robimy, robimy to przede wszystkim bezpiecznie. Dbamy o bezpieczeństwo swoje i ludzi, z którymi prowadzimy zajęcia. Tak jak i tutaj oczywiście nie narażalibyśmy was na niebezpieczeństwo. Jest to skorupa granatu ćwiczebnego F1, prawda? To jest specjalny, tak jak często się mówi, że to jest szyszka, tak, owszem. Tutaj jest tylko i wyłącznie 60 gram materiału wybuchowego. Niemniej jednak to jest tak skonstruowany, ponacinany z żeliwa, żeby jak najwięcej odłamków było. Z tego, słuchajcie, jest 1000 odłamków. 1000 odłamków, promień rażenia do 200 metrów. A zatem oczywiście jakby tutaj taki granat wybuchł, większość zostałaby ranna, a nie wątpię, że oczywiście część mogłaby również zginąć. Dlatego jeżeli kiedykolwiek coś takiego ujawnicie, samemu oczywiście nic nie robić. Natychmiast należy powiadomić policję, wówczas przyjeżdżają odpowiednie służby, czyli komórki rozpoznania minersko-pirotechnicznego i my, żeby taki granat właśnie zabezpieczyć. Kolega będzie miał zadanie. Tak? To zadanie będzie polegało na tym, że będzie musiał sprowadzić się do parteru i z tego granata wykręcić zawleczkę. Tak? Chodzi nam o skalę trudności, że posługiwanie się tym sprzętem naprawdę nie jest proste.
Zawleczka i rzucamy w tłum.
No i wykręcamy. Prawda? To jest tylko dosłownie parę sekund, ale pirotechnik, który ma za zadanie, powiedzmy, rozbroić tą bombę, to musi bardzo często dużo czasu na to poświęcić. To nie jest parę sekund, tylko to jest paręnaście minut, parędziesiąt minut. I oczywiście tutaj jest specjalne jeszcze ubranie, które powoduje, że to ciepło nie jest oddawane bezpośrednio na kombinezon, tylko chłodzi nas. Jest to robot pirotechniczny firmy brytyjskiej Allen Vanguard.
Jak widzimy, jest na gąsienicach. Akurat ten robot służy do przewożenia ładunków tylko i wyłącznie do 5 kg, ponieważ ramię jego potrafi udźwignąć 5 kg.